To święto to jest takie święto, które corocznie przy okazji świętego Franciszka, patrona służb komunalnych, obchodzimy w październiku. Ci, którzy zostali wyróżnieni dzisiaj, a więc pracownicy zasłużeni o odpowiednim stażu pracy w naszym przedsiębiorstwie i ci, którzy pracują jako wieloletni pracownicy, niekoniecznie tylko w naszym przedsiębiorstwie, dostali dyplomy, odznaki, niektórzy dostali wyróżnienia pieniężne. Wyróżniliśmy też tych, którzy z nami współpracowali. Firmy współpracujące z nami, przyjazne naszemu przedsiębiorstwu.
W kategorii jubilatów tych obchodzących dziesięciolecie pracy zawodowej.
Wchodząc rano do łazienki, spotyka się z naszym przedsiębiorstwem. Odkręcając kurek, leci woda z naszej sieci. Kanalizacja to jest też nasz, nasza dyscyplina. Więc to jest codzienne utrzymanie w pełnej gotowości urządzeń wodnych i kanalizacyjnych. Mamy około trzystu dwudziestu pracowników, na dzień dzisiejszy trzystu dziewiętnastu. Wszyscy mają, znają swoje zadania i wykonują. Pracujemy na dwie zmiany, czasem na trzy zmiany. To są też pogotowia. Całe szczęście, że w wyniku tej działalności inwestycyjnej zmniejszały nam się awarie, mamy coraz mniej strat wody. Pilnujemy tego wszystkiego.